Używając wałka, rozwałkujcie mielone mięso na prostokąt. Doprawcie solą, czarny pieprz. Połóżcie warstwę plasterków topionego sera cheddar. Umyjcie szpinak w misce z wodą. Osuszcie liście szpinaku. Podsmażcie drobno posiekany szpinak na rozgrzanym oleju na patelni. Drobno posiekajcie ząbki czosnku. Zetrzyjcie parmezan na tarce. Wymieszajcie na patelni. Połóżcie warstwę na topionym serze. Pokrójcie pieczarki w plastry. Pokrójcie masło na kawałki. Rozpuśćcie na patelni na ogniu. Podsmażcie pieczarki na maśle. Drobno posiekajcie pietruszkę. Dodajcie na patelnię. Doprawcie solą. Połóżcie warstwę pieczarek na szpinaku. Zetrzyjcie mozzarellę na dużej tarce. Posypcie pieczarki. Włóżcie 5 jajek do garnka na ogniu. Wlejcie zimną wodę. Gotujcie przez 10 minut. Pozostawcie na 5 minut w zimnej wodzie z kostkami lodu. Obierzcie jajka ze skorupki. Połóżcie na mozzarelli. Zwińcie ciasno. Dociśnijcie roladę kratką piekarnika. Wlejcie do miski sos pomidorowy, sos sojowy, musztarda, miód pszczeli. Posmarujcie roladę sosem. Zawińcie w papier do pieczenia, a następnie w folię aluminiową. Pieczcie przez godzinę. Pokrójcie kapustę w cienkie paski. Wlejcie ocet do zimnej wody. Pozostawcie kapustę na 10 minut. Odcedźcie przez sito. Obierzcie marchewkę ze skórki. Zetrzyjcie na dużej tarce. Wlejcie majonez do miski, następnie mleko z dozownika. Wyciśnijcie sok z cytryny. Doprawcie cukrem, sól. Wymieszajcie sos z warzywami. Posmarujcie roladę ponownie sosem. Pieczcie jeszcze 10 minut. To nie jest zwykła rolada z mielonego mięsa, ale odkryjecie w środku prawdziwe smakołyki. Idealnie łączy się z ulubioną sałatką lub pysznym sosem.